W dzisiejszym filmiku nagrałam historyjkę w Toca Boca. Dajcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, no i zaczynajmy. I oglądaliście poprzednie odcinki, to widzieliście, że trochę się podziało, więc po prostu wróciliśmy teraz, to jest ciąg dalszy jakby po prostu tej historyjki. Historyjki. Okej, dobrze. Wyłóżmy tutaj wózki. To jest moje. Dobrze, ta butelka jest tutaj. Trzeba zmyć zaraz naczynia. A co z babcią i z dziadkiem? Nie martwcie się, tak. Spokojnie, dzieci. Tak, spokojnie. Naprawdę, nic się z babcią i dziadkiem nie dzieje. Tak być. Dobrze. Okej. Dobra. Dobra. Mam duplikat tego? Damy po prostu. Okej. Dobra, idźmy na górę. Spokojnie, dzieci, położymy się spać. Jutro wszystko będzie dobrze. Na pewno? Tak, wszystko będzie dobrze. Okej. To my idziemy spać, dobranoc. Myślisz, że wszystko będzie dobrze? Mama tak mówi, ja jej wierzę, więc chyba tak. To weź Popelka, a ja wezmę Hello Kitty. To dobranoc, dobranoc. Mamo, mogę sobie tą bluzę? Tak, spokojnie. Nie no, znowu się to zepsuło, zwariuję. Dobra, tak, kochanie, potem pisałam. Dobrze, dziękuję. Ech, dobra. Idę już po prostu spać. Dobranoc, dobranoc. Dobra. Jutro jest sobota, więc nie musimy iść do szkoły na szczęście. I trochę odpoczniemy. Dobra, na szczęście to jest sobota i nie trzeba iść do szkoły, no. Przynajmniej dzieci nie muszą iść do szkoły. No właśnie. Ja muszę iść niestety do pracy. No dobra, no trudno.
No niestety. A nawet wyjeżdżam teraz w delegację, co? No, przepraszam, nie powiedziałem ci, jak to mi nie powiedziałeś? No, tak jakoś wyszło, przepraszam. Muszę spakować i wyjeżdżam, co? No dobrze, no niech będzie. Dobrze, to kończę, mama, dobranoc, dobranoc. Okej, muszę spakować teraz rzeczy, dobra, w tym pojadę. Muszę mieć piżamę i coś na zmianę. Okej. Dobra, czekajcie. Okej. I muszę jeszcze wziąć telefon. Dobra, jeszcze muszę wziąć telefon i jadę. Nie będzie mnie przez najbliższe kilka dni, więc no zobaczycie mnie już w tym odcinku na pewno. No i nie wiem jak z następnym. Nie mam pojęcia, gdzie jest moja walizka, dobra, więc wezmę, spakuję się po prostu w plecak. A no już pamiętam, co się stało. No co, widzimy się za kilka dni. Pa, pa. Rano. Dobra. Wstaję. Ubiorę się. Kochanie, wstawaj. Już wstaję. Ubierz się. I zacznijmy już dzień. Obudzisz rodzeństwo? Mhm. Dziękuję. Lili, raczej Gia, Ryan. Hej, siostra. Cześć, dzieci. Chodźcie. Chcecie się w coś przebrać? Mhm. Ja chcę w królicka. Dobrze, a ty? Tak, w to takie ubranko ciepłe. I takie fajne. Dobrze, chcecie coś ten porobić? Nie. To chodźmy na dół. Mamo, jesteśmy, dobrze. A to tata pojechał w delegację, wróci dopiero za kilka dni. A, okej. No tak, więc... Ale wróci, spokojnie. Dobrze. Ja za mało zaraz pozbywam. <laughs> Dobrze, dziękuję ci. Okej, usiądźcie sobie tu. Ja się tym zajmę. Woda. Dla siostry. Miska. Zaraz coś wymyślę.
Zaraz myślimy. Dobra. Teraz zróbmy śniadanie. Jako porządne dziecko i porządna córka. Okej. Okej. Brzoskwinią. Dobra. Dla mamy śniadanie. No. Gotowe. Zrobiłam. Okej, nie musiałaś robić śniadania. Spokojnie, zrobiłam. Dziękuję. Wiem, że jesteś teraz trochę przytłoczona tą całą sytuacją. Nie, będzie dobrze. Tak sądzisz? Chcemy zjeść na kanapie? Tak. <laughs> Dobrze. Dla brata, dla siostry i dla ciebie, mamo. Dziękuję, pyszne. Bardzo dobre jedzenie zrobiłaś. Dziękuję. Picie i kolejne picie. Okej, dobra, pozmywałam naczynia, a teraz mamo, może pojedziemy do, wiesz, tego fajnego miejsca. No, w sumie dobry pomysł. To chodźmy się ubrać, tam pojedziemy. A gdzie to jest? Zobaczycie. Ale fajnie. Ciekawe, gdzie to jest. No, zaraz zobaczycie.
Okej, mama się ubierze. Wiecie, szybko przebrać. Dobra, szybko, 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 szybko. Siostra mówi, że będzie tam fajnie. To będzie tam fajnie. Mhm. Dobrze się rozumiemy. Okej, czekam na waszą siostrę, już idę. Albo ubierać się idę. Wow, pięknie siostra wyglądasz. Dobra, idziemy. I to szybko. Ciekawe, gdzie jedziemy. No, bardzo ciekawe. Nie mam pojęcia, gdzie siostra chce nas zabrać. Ja też nie mam pojęcia. A mama, będziemy mieć jeszcze rodzeństwo? O, ale fajne pytanie. Nie no, myślę, że tak. O, a kiedy? A co chcielibyście już mieć teraz? No, fajnie by było. Pewnie Mili lubiła, jakbyśmy mali. No, nawet, nawet. No widzisz, słyszysz, mama. Pomyślimy o tym z tatą, a na razie bawcie się w gry. Ale fajnie, że tu przyjechaliśmy. No widzicie. Też chcę grać w to. Dobrze. Jest tutaj. I zaczynasz. No to dobre. Jestem super. Jestem super w to. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Wygrałam! Jej! Brawo! Brawo, Lili, siostra, jaka jesteś super. Jej, brawo. Okej, no to idzie może mama na kosza. Kusząca propozycja. Mama, dawaj, mama. A. Dawaj, mama, dawaj, mama, dawaj, mama, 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 mama. Mama, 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 dawaj. Mama, dajesz, dajesz radę. Brawo, o, już zmęczyłam ręce.
Może teraz... Chodźmy trochę... <gasps> Wow, VR! Ale ja chcę w to zagrać, dobrze? Kupimy tutaj. Zakładajcie. Bierzcie do rąk. I tańczcie. Wow, ale fajnie. Ale fajnie. Uhu. Uhu. Ale fajnie. Tak, trochę już mi się znudziło. No, mi też. A może kupimy te takie fajne tutaj? No dobrze, możemy. Po ile dla jednej osoby? Taki zielony, fajny. Dobra, zaraz się podzielimy. Dobrze, możecie mieć po dwa. No okej, może być. Dobrze, i jeszcze jeden. Może po dwa wam losować. Dobrze, to jeszcze dwa wlosuję. Jej. Wow, ten jaki fajny. Okej. Się dzielimy. Ja chcę tego. Ja chcę tego. Tego i tego. A ja chcę tego, tego i tego. A jak teraz zapakujemy? <laughs> Nie mam pojęcia, jak to weźmiecie do domu, ale coś wymyślimy. Dobrze, mama weźmie. Na razie chodźmy zjeść. Dzień dobry, dzień dobry. Chodźmy na razie zjeść. Poprosimy do hamburgery. Mniam. Mniam. Jemy się jeden najedliśmy. Pyszne było. No tak, bo dla was to jest mega duży ten hamburger. Dla mnie i dla mamy jest taki normalny. Dziękujemy bardzo. Nie ma za co. Okej, to co? Jedziemy do domu. Tak. Ale jeśli ta historyjka się wam spodoba, dajcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. Pa, pa!